Cześć, tutaj Paulina Anna, a Ty słuchasz podcastu Paulina Anna Fitness. Dzisiejszy odcinek to już odcinek 47. Właśnie do mnie dotarło, że zbliżamy się wielkimi krokami do rocznicy i muszę naprawdę wymyślić coś ciekawego z tej okazji. A jeżeli okazuje się, że słuchasz mnie tak naprawdę dopiero pierwszy raz i gdzieś tam przez przypadek udało Ci się znaleźć mój podcast, to bardzo chętnie opowiem, czym się w ogóle zajmuję. Ja lubię to nazywać zarządzaniem kaloriami, ale tak naprawdę w praktyce chodzi o to, że uczę moich podopiecznych oraz na social mediach tego, jak jeść zdrowo, ale też nie popaść w takie szaleństwo liczenia kalorii, odmawiania sobie przyjemności, bo uważam, że nie o to chodzi i taka ścieżka bardzo łatwo może prowadzić do zaburzeń odżywiania, a tego na pewno nie chcemy. Ja uważam, że zdrowa relacja z jedzeniem jest niezwykle ważna i tego właśnie uczę. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, czy tak naprawdę kaloria jest równa kalorii. I z dzisiejszego odcinka dowiesz się tak naprawdę, o co chodzi z tymi wszystkimi makroskładnikami i czy to na pewno tak jest, że możemy na przykład przejść na dietę, trzymać odpowiednią ilość kalorii, żeby chudnąć i jeść codziennie w McDonaldzie. Otóż okazuje się, że już ktoś tego próbował. Można było się <laughs> domyśleć. I okazuje się, że są osoby, które chciały udowodnić, że można schudnąć jedząc przetworzone jedzenie. I jasne, jeżeli patrzymy tylko i wyłącznie na aspekt tracenia kilogramów, to wystarczy skupić się na deficycie kalorycznym, czyli jeść mniej albo po prostu dostarczać tej energii mniej, a zużywać jej więcej i efekt będzie gwarantowany. Tyle tylko, że jeżeli patrzymy wyłącznie na efekt odchudzania w ten sposób, to możemy się tak naprawdę nabawić wielu różnych niedoborów albo nawet takich, powiedzmy, wizualnych minusów w postaci wypadających włosów czy suchej skóry, łamiących się paznokci, a myślę, że nie tylko kobiety, ale mężczyźni też nie chcieliby tego po prostu doświadczyć, a warto mieć świadomość tego, że może i kaloria kalorii w sensie właśnie odchudzania jest równa i jeżeli dostarczymy ich mniej, to schudniemy, to okazuje się, że w jednej kalorii może się znajdować całkowicie różna ilość witamin i składników mineralnych i należy mieć tego świadomość. I tak jak ostatnio wrzucałam Wam taką grafikę na Instagramie właśnie Trochę tłumacząc to, dlaczego nie warto zamieniać na przykład posiłku na same słodycze i może lepiej manewrować tymi kaloriami w ten sposób, żeby dodać coś słodkiego do głównego posiłku, ale nie zamieniać całkowicie wszystkich kalorii na przykład na ciastka albo chipsy czy cokolwiek innego. Właśnie głównie chodzi o to, jak ten posiłek będzie odżywczy, a chcemy, żeby dla naszego zdrowia ten posiłek był bardzo, bardzo odżywczy. I teraz chciałabym Wam opowiedzieć o różnych makroskładnikach i co się z tym wiąże, jeżeli na przykład stwierdzimy, że chcemy zjeść konkretny posiłek albo właśnie pozamieniać te kalorie, to tak jak Wam wspomniałam teraz o tych słodyczach, to przejdziemy najpierw do węglowodanów. I tak jak okazuje się, mamy różne rodzaje węglowodanów i znowu kaloria kalorii nierówna, czyli nie tyle, że wystarczy zjeść jakieś zboża, które są węglowodanami i to będzie <laughs> załatwione, tylko nawet wśród tych zbóż mamy powiedzmy ryż oczyszczony, czyli ryż biały, który ma tych składników mineralnych mniej niż ryż brązowy. I w ogóle można przyjąć taką zależność, że jeżeli mamy grube kasze czy pełnoziarniste pieczywo, to po prostu tych składników mineralnych będzie tam więcej niż w oczyszczonych zbożach czy jasnym pieczywie. I można by powiedzieć, że dla zwykłego Kowalskiego lepszym rozwiązaniem byłoby sięgnięcie po pełnoziarniste pieczywo czy właśnie grube kasze, ze względu nie tylko na składniki mineralne, ale też na błonnik, który syci nas na dłużej, ale też jest pożywką dla naszych dobrych bakterii w jelitach. Więc jeżeli ktoś nie uprawia jakiejś ogromnych ilości sportu, to takie rozwiązanie żywieniowe jest jak najbardziej pożądane, ale warto pamiętać, że jeżeli musimy dostarczyć tych kalorii bardzo dużo, bo spalamy, nie wiem, 1000 kalorii dziennie albo i więcej, to wtedy warto włączyć do swojego jadłospisu właśnie te bardziej przetworzone produkty, dlatego że fizycznie nie będziemy w stanie przejeść takich ilości błonnika. I też warto pamiętać, że jeżeli przesadzimy z błonnikiem, no to wtedy możemy też mieć gorsze wchłanianie tych składników mineralnych. Także znowu trzeba po prostu do tego podejść zdroworozsądkowo i pomyśleć, jak wygląda nasz styl życia. A jeżeli chodzi właśnie o pełnoziarniste produkty, to nawet jeżeli ich nie lubimy, to może warto chociaż w jednym posiłku je wpleść albo zmieszać po prostu pełnoziarniste produkty z tymi bardziej oczyszczonymi i nie robić tego tak drastycznie, że zawsze jedliśmy wszystko oczyszczone, a teraz nagle wszystko pełnoziarniste, tylko właśnie małymi krokami to sobie spokojnie zmieniać. I myślę, że tak jak Wam dałam ten przykład ze słodyczami, no to znowu niestety słodycze nie zawierają jakichś wartości odżywczych oprócz kalorii i ciężko je porównywać właśnie z zbożami, czy z owocami, czy warzywami. Więc jasne jest to, że chcemy je ograniczać jak najbardziej się da w naszej diecie. Ale znowu nie ma co świrować. Jeżeli mamy ochotę na jakieś ciastko, to jasne, zjedzmy je sobie, ale też warto być świadomym, jak często sięgamy po te słodycze, w jakich ilościach i czy czasem nie okazuje się, że zaczynamy wymieniać główne posiłki na słodycze i to codziennie, bo znowu jakby nie bądźmy <laughs> ortodoksyjni w tym wszystkim i jeżeli mamy dzień, w którym, nie wiem, jesteśmy gdzieś w trasie albo niestety nie mamy szans zjeść nic innego, tylko jakieś tam słodycze, no to zdarza się, przecież świat się nie zawali, ale właśnie warto nie robić z tego reguły. Jeżeli jesteśmy też przy węglowodanach, to chciałabym poruszyć kwestię soków i owoców, dlatego że znowu bardzo często zdarza się, że soki są podawane przede wszystkim dzieciom zamiast owoców, czy w ogóle ktoś na przykład nie lubi jeść owoców, to sobie pomyśli, to ja sobie wypiję soczek, no bo przecież to jest świeży sok wyciskany z owoców i na to samo wyjdzie. No i właśnie nie do końca na to samo wyjdzie, dlatego że sok to jest po prostu, to jest czysty <laughs> cukier, tak na dobrą sprawę. I nie ma tam błonnika, bo ta cała pulpa i to wszystko, co było w miąższu, zostało zatrzymane przez sokowirówkę. Tak więc nasza glukoza we krwi podniesie się szybciej, jeżeli wypijemy taki sok zamiast zjemy owoce. No i właśnie o tym warto pamiętać, że tutaj kaloria kalorii nie jest równa. I też musielibyśmy wypić powiedzmy więcej tego soku, żeby się nasycić, niż zjeść owoc, bo pewnie większość z Was, jeżeli zje jabłko, to po prostu poczuje się nasycona, ale jeżeli wypije 50 czy 100 ml soku jabłkowego, no to raczej nie czuje się nasycona. I na to też właśnie warto zwrócić uwagę, że sytość posiłku też ma bardzo duże znaczenie i o tym powiem troszeczkę później. Teraz chciałam poruszyć temat białka, dlatego że Tutaj moglibyśmy się nie rozwodzić za długo, ale jeżeli chodzi o dietę taką tradycyjną, gdzie jemy mięso, to warto wiedzieć, że są mięsa bardziej kaloryczne i mniej kaloryczne. I wiadomo, że kurczak czy białe mięso, jasne mięso jest po prostu mniej kaloryczne i zawiera też mniej nasyconych kwasów tłuszczowych, które nie są korzystne dla naszego organizmu, więc z tego warto zdawać sobie sprawę. Ale tutaj chciałam też poruszyć kwestię diet wegetariańskich, czy też bardziej wegańskich, dlatego że jeżeli chcemy wymieniać produkty zwierzęce na roślinne w kontekście białka, to warto robić to z głową, czyli dostarczać sobie wszystkich aminokwasów. I teraz mięso dostarcza nam tych wszystkich aminokwasów, ale jeżeli byśmy sobie pomyśleli, że wymienimy sobie mięso na soczewicę, no to okazuje się, że nie dostarczymy wszystkich aminokwasów i znowu możemy powiedzieć, że kaloria kalorii nie jest równa. Bardzo fajną zasadą, żeby być pewnym, że dostarczamy wszystkich aminokwasów na diecie roślinnej, to jest po prostu łączenie strączków z zbożami. I też warto pamiętać, że jeżeli chodzi o witaminy czy składniki mineralne, to znowu nie mamy tutaj przełożenia 1 na 1 i mięso zawierające witaminę B12 rośliny tej witaminy nie zawierają, więc trzeba ją suplementować, ale z kolei rośliny strączkowe mają po prostu więcej składników mineralnych, więc to też właśnie nie jest takie 1 do 1 i trzeba to zrobić z głową, jeżeli chcemy zamieniać te składniki. Jeśli chodzi o produkty mleczne, które też chciałabym omówić i wiem, że już to wspominałam w którymś z podcastów, ale uważam, że to jest niezwykle ważne, dlatego że panuje teraz moda na zamienianie mleka na napoje roślinne. Jest to jak najbardziej okej i nie powinniśmy się niczym martwić, o ile jesteśmy pewni, że napój, który kupujemy, jest fortyfikowany wapniem i wystarczy, że jest to napisane na opakowaniu, także na to warto zwracać uwagę. I tak samo, jeżeli zamieniamy na przykład ser biały na tofu, to też warto wybierać to fortyfikowane wapniem, bo o ile możemy sobie właśnie zamienić kalorie z sera na kalorie z tofu, to jeżeli chodzi o składniki mineralne, to nie będzie taka zamiana 1 do 1.
Także to jest znowu kluczowa kwestia, żeby o tym pamiętać, bo jeżeli wykluczymy cały nabiał z naszej diety, nie zastąpiając go właśnie produktami bogatymi w wapń, no to możemy sobie narobić trochę <laughs> problemów, także warto o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o tłuszcze, to znowu, ja kiedyś właśnie opowiadałam moją historię, że chyba będąc w liceum, ja w ogóle uwielbiam smak kokosa, więc jak była ta cała moda na olej kokosowy, ja wtedy nie za bardzo interesowałam się dietetyką, nie czytałam badań, nie śledziłam po prostu tego w jakiś taki mocny sposób. I byłam zafascynowana tym, jak super, że olej kokosowy jest taki zdrowy. No i oczywiście zajadałam się tym olejem kokosowym, dodając go tak naprawdę do wszystkiego. I okazało się potem, jak zaczęłam studiować dietetykę, że tak naprawdę to nie jest produkt prozdrowotny. I niestety olej kokosowy zawiera w większości nasycone kwasy tłuszczowe, które nie są korzystne dla naszego organizmu. Niestety mogą przyczynić się do powstawania różnych chorób układu krążenia czy serca. Mogą przyczynić się do tworzenia właśnie blaszki miażdżycowej w naszych naczyniach krwionośnych. Dlatego warto ich unikać i tak naprawdę redukować tą ilość. I tak jak właśnie mamy w produktach odzwierzęcych właśnie te nasycone kwasy tłuszczowe, tak samo w oleju kokosowym. Jeśli chodzi o oleje roślinne, to ta sprawa wygląda trochę lepiej, ale znowu warto mieć świadomość, które oleje jak działają na nasz organizm i na przykład taka oliwa z oliwek jest super rozwiązaniem i tak naprawdę jeśli mielibyśmy wybrać jeden tłuszcz, to chyba bym wybrała oliwę z oliwek, bo można na niej spokojnie smażyć, można ją dodawać na zimno do sałatek. Ma jedno nienasycone kwasy tłuszczowe i one są, powiedzmy, neutralne dla naszego organizmu, nie stwarzają żadnego spustoszenia, nie są też jakieś super prozdrowotne, dostarczają nam tłuszczu, ale właśnie jeżeli pomyślimy w takim kontekście, że zamieniając nasycone kwasy tłuszczowe, zamieniamy je na oliwę, to już jesteśmy tak naprawdę na plusie, bo z jakichś takich negatywnych skutków dla naszego organizmu <laughs> wychodzimy na zero.
Więc warto o tym pamiętać, ale warto też pamiętać, że potrzebujemy mnóstwo innych tłuszczów w naszym organizmie, czyli niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe z grupy omega-3, 6, 9. I te omega-3 są bardzo, bardzo istotne. I też bardzo istotna jest równowaga pomiędzy kwasami omega-3 i omega-6. W skrócie, jeżeli będziemy mieć za dużo kwasów omega-6 w naszym organizmie, to będzie to tworzyło efekt prozapalny, a tego nie chcemy. Niestety na co dzień nie pamiętamy o tych kwasach omega-3, nie jemy wystarczającej ilości ryb, nie dodajemy oleju lnianego, nie spożywamy powiedzmy nasion chia czy właśnie nasion lnu u nas w Polsce. Także warto też nad tym się skupić albo po prostu suplementować, jeśli nie lubimy żadnego z tych olejów. I wiem, że się rozgadałam, ale znowu chciałam Wam tylko zobrazować tak ten temat po prostu kalorii, że znowu mamy tłuszcz i niby mamy dostarczyć jakiś tam procent energii z tłuszczu, ale znowu warto pomyśleć, z jakiego tłuszczu i może warto dodać orzechy do naszej codziennej diety, czy jakieś nasiona, pestki. Warto to właśnie przemyśleć i zadziałać prozdrowotnie, dlatego że jak będziecie starsi, to na pewno podziękujecie sobie za dbanie o swój organizm, bo chyba każdy by chciał żyć długo i zdrowo. Chciałabym Wam jeszcze dzisiaj opowiedzieć o kwestii zamieniania makroskładników, bo to też jest bardzo ważne w kontekście kalorii. I na początku od razu powiem, że ja jestem po prostu zwolennikiem zbilansowanej diety, gdzie są i węglowodany, i białka, i tłuszcze. Ale jeżeli komuś by wpadło do głowy zamienianie węglowodanów na tłuszcze, po prostu trzeba to robić z głową i zastanowić się, dlaczego chcecie to robić w ten sposób, bo nasz organizm tak naprawdę potrzebuje tłuszczy, potrzebuje węglowodanów i potrzebuje białka. I o tym też warto pamiętać. Jeżeli chcielibyśmy się pozbyć jakiejś dużej ilości tłuszczy z naszej diety, to uważam, że to nie jest dobry pomysł, czyli właśnie, nie wiem, kupowanie wszystkiego odtłuszczonego, nie dodawania oleju czy oliwy do żadnego posiłku nie jest dobrym rozwiązaniem, dlatego że mamy sporo witamin, które są rozpuszczalne w tłuszczach i po prostu potrzebujemy tego tłuszczu, żeby one się wchłonęły. Tłuszcz jest też potrzebny przy produkcji hormonów i przy różnych przemianach w naszym organizmie, także nie warto sobie go odmawiać, ale właśnie warto robić to z głową i tak jak na przykład ja uważam, że warto kupować może mleko, które ma 1,5% tłuszczu, a nie 3,5%, dlatego że to jest produkt odzwierzęcy i ma te kwasy tłuszczowe nasycone. Tak samo jeśli chodzi, nie wiem, o mozzarellę, zawsze kupuję mozzarellę light, dlatego że wolę zastąpić te kwasy tłuszczowe nasycone innymi dobrymi <laughs> tłuszczami, czyli właśnie albo orzechami, albo tłuszczami właśnie pochodzenia roślinnego i to ma swoje uzasadnienie, ale specjalnie nie obniżałabym ilości tłuszczu w diecie, bo może mieć to po prostu negatywne konsekwencje. I tak jak właśnie powiedziałam na początku, uważam, że taka zbilansowana dieta to jest po prostu klucz do sukcesu. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że właśnie ze względu na ilość poszczególnych węglowodanów, czy białka, czy tłuszczu w naszej diecie mamy różny efekt termiczny pożywienia. O co w tym chodzi? Otóż nasz organizm musi też wykorzystać energię do spalenia jedzenia, które dostarczamy i różne makroskładniki potrzebują różnej ilości energii do ich spalenia i okazuje się, że białko wymaga najwięcej energii do spalenia, dlatego jak pewnie pamiętacie tą słynną dietę Dukana, która opierała się głównie na produktach białkowych, dlatego ludzie tak diametralnie na niej chudli, dlatego że właśnie dostarczając praktycznie samego białka, ten efekt termiczny pożywienia był gigantyczny, czyli organizm spalał mnóstwo kalorii na tym, żeby po prostu przerobić te kalorie z białka. I od razu odpowiadam, to nie jest dobry sposób odżywiania, żeby dostarczać samych białek. Można się naprawdę nabawić różnych chorób nerek, także nie próbujcie tego. Ja to mówię tylko dla Waszej <laughs> wiadomości, że tak jest, że białko po prostu ma największy ten efekt termiczny pożywienia. I o ile nie warto stosować diety po prostu białkowej, to warto stosować na przykład więcej białka w diecie, kiedy chcemy się odchudzać, dlatego że nie tyle białko ma najwyższy efekt termiczny pożywienia, ale też jest najbardziej sycącym składnikiem odżywczym, także o tym warto pamiętać. Kolejne są węglowodany i tutaj już różnica jest dość spora pomiędzy białkiem a węglowodanami, a najmniejszy efekt termiczny pożywienia ma tłuszcz i to jest chyba jasne.
I o czym jeszcze chciałam powiedzieć, to jest sytość i to, jak właśnie poszczególne produkty czy składniki mineralne wpływają na sytość, bo w kontekście odchudzania jest to niezwykle istotne. I nie tylko ważna jest chemiczna struktura pożywienia w kontekście sytości, ale oczywiście też chodzi o to, żeby zapełnić nasz żołądek, czyli jeżeli posiłek będzie objętościowo satysfakcjonujący, to my też będziemy się czuli bardziej najedzeni. I też tak działa nasza fizjologia, że jeżeli wypełnimy żołądek, to po prostu w ścianach mamy takie receptory, które wysyłają informacje do naszego mózgu, że jesteśmy już najedzeni i po prostu nie chcemy sięgać po więcej jedzenia. I dlatego tak ważne są warzywa i owoce w naszej diecie, dlatego że szczególnie warzywa są niskokaloryczne, ale są duże objętościowo w stosunku do swoich kalorii i dlatego wypełniają nasz żołądek w sporej części i co za tym idzie, po prostu łatwiej nam jest się odchudzać. Jeśli chodzi o tłuszcze, to one po prostu sprawiają, że posiłek trochę dłużej zalega w żołądku i o tym też warto pamiętać. I jeżeli chodzi o sytość, to na pewno zawartość błonnika ma też tutaj dużo do powiedzenia. Czyli jeżeli znowu wracamy do tego, o czym mówiłam na początku, czyli pełnoziarnistych produktów czy gruboziarnistych kasz, to są właśnie produkty, które zawierają dużo tego błonnika. Zresztą tak samo jest z warzywami i owocami. I to też sprawia, że jesteśmy bardziej najedzeni i o tym warto pamiętać. Ja chyba nigdy tutaj nie wspominałam o czymś takim jak indeks sytości. Istnieje taka skala, która mówi o tym, jak długo dany produkt nas nasyci, na jak długo dany produkt nas nasyci i wygrywają tutaj gotowane ziemniaki i mi się bardzo to podoba, że <laughs> tak właśnie jest, bo to też obala mit tego, że ziemniaki tuczą i że są jakoś super złe, bo wcale tak nie jest. Ziemniaki są tak naprawdę niskokaloryczne, bo w 100 gramach mają tylko 70 kalorii i właśnie ten indeks sytości mają bardzo wysoki, czyli sycą nas na długo. Także o ile nie dodamy tam jakichś tłustych sosów, czy nie polejemy tych ziemniaków masłem, to naprawdę są świetnym produktem na diecie odchudzającej i warto je włączyć do swojego menu, nie tylko na diecie <laughs> odchudzającej, także Pamiętajcie o tym, jeżeli interesuje Was temat indeksu sytości, czy właśnie tego efektu termicznego pożywienia, to dajcie mi znać, bo ja bardzo chętnie rozszerzę temat. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Wyczerpałam to, o czym chciałam powiedzieć. I jak zwykle zachęcam Was do komentowania tego odcinka, do wysyłania mi wiadomości z propozycjami, o czym chcielibyście słuchać w podcaście. No i oczywiście możecie podzielić się tym, że słuchacie tego podcastu na social mediach. Będę bardzo za to wdzięczna. Odwiedzajcie moją stronę internetową. Wszystkie linki podaję Wam w opisie podcastu. Życzę Wam udanej niedzieli i słyszymy się już za tydzień. Pa, pa!